Sponsorem odcinka są stacje kontroli pojazdów Autotest, które posiadają swoje oddziały w Bielsku i w Czechowicach. W Czechowicach przy okręgowej stacji posiadamy myjnię tir i bus. Na naszych wszystkich stacjach możecie Państwo bezpłatnie sprawdzić swój pojazd w okresie międzyprzeglądowym.
Wtorek, dwudziestego października, siedemnasta godzina dochodzi. Jedziemy do Zabrzega, później do Ligoty i do Bronowa. My co prawda byliśmy z Markiem tam dwa tygodnie temu, ale podjęliśmy decyzję, że pojedziemy jeszcze raz, z tego względu, że działamy wspólnie z policją, wspólnie z Radiem Bielsko. Oni mieli w planach, tak w ich kalendarzu wychodziło, że mają w planach jechać w dniu dzisiejszym do Zabrzega, do Ligoty i do Bronowa. I jedziemy razem z nimi. Będziemy sobie jeszcze raz tam działać, jeszcze raz odwiedzimy tych mieszkańców i jeszcze raz tam rozdamy odblaski w kolejnych tygodniach. Kolejne miejscowości, tak żeby do Świąt Bożego Narodzenia odwiedzić każdą miejscowość w okolicy Bielska, w granicach administracyjnych powiatu bielskiego i tak, żeby również być w Bielsku Białej, w tych najważniejszych miejscach, tych najbardziej newralgicznych miejscach, gdzie to bezpieczeństwo pieszych jest, umówmy się, słabe. Także jesteśmy w drodze. Z tego co wiemy, to już policja na miejscu.
Nieoznakowani Opel Goczałkowice Zdrój Jeziorna.
O, Opel w Goczałkowicach nieoznakowany. Janosik tu podpowiada. Także lecimy, policja na miejscu już z tego co wiemy, Radio Bielsko, chłopaki są na miejscu. Także my jesteśmy jak zwykle troszkę spóźnieni. Nie dociskamy jakoś wybitnie gazu, ale, ale jedziemy tak w miarę sprytnie, powiedzmy.
Akcja Świeć się przykładem z bielską drogówką w Zabrzegu. Dzisiaj tutaj jesteśmy przy skrzyżowaniu ulic Sikorskiego i Waryńskiego. Stoimy na parkingu, jest to tutaj radiowóz Bielskiej Drogówki, jest i Ilona Michalczyk, aspirant z Bielskiej Drogówki. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam ponownie.
Poruszymy także temat statystyk za październik. Październik to taki tak naprawdę pierwszy jesienny miesiąc w pełni, gdzie także szczególnie bacznie przyglądamy się tym liczbom, które budzą niepokój na drogach Bielska-Białej i powiatu bielskiego.
Dokładnie tak jak pan redaktor powiedział, już odnotowujemy coraz więcej zdarzeń z udziałem pieszych. W pierwszych dwudziestu dniach no nie, jeszcze niepełnych dwudziestu dniach mamy już sześć zdarzeń z udziałem osób pieszych, z czego aż trzy wypadki drogowe, w których piesi doznali poważnych obrażeń ciała. No niestety taką przykrą tendencją jest, że główną, główną przyczyną tych zdarzeń jest błąd kierującego, dlatego apelujemy do wszystkich jeszcze raz o ostrożność na drodze, o przestrzeganie wszystkich przepisów, zasad ruchu drogowego i zwracanie uwagi jednak, że ci piesi się poruszają po zmroku, są słabiej widoczni, przez to stwarzamy, choćby przekraczając prędkość, dla nich większe niebezpieczeństwo.
Gdzie jest niebezpieczniej? Na drogach miasta Bielska-Białej czy na drogach powiatu bielskiego? Tak jakby choćby tutaj ulica Sikorskiego, Waryńskiego, wąskie chodniki, dużo rowerzystów, jeszcze więcej pieszych.
No niestety więcej zdarzeń odnotowujemy na terenie Bielska Białej. Tu tam akurat mamy w ścisłym centrum, często dochodzi do potrąceń na oznakowanych przejściach dla pieszych, tam gdzie ci piesi powinni być bezpieczni. Do nas docierają również informacje właśnie z terenów, z terenów wiejskich, że piesi się nie czują zbyt bezpiecznie, stąd tutaj jest właśnie nasza obecność tak, aby poprawić ich bezpieczeństwo.
Jeszcze przez pięć minut jesteśmy tutaj w Zabrzegu, gdzie nasz pierwszy przystanek, skrzyżowanie Sikorskiego-Waryńskiego. Zapraszamy bardzo serdecznie. Każdy z Państwa może bezpłatnie odebrać odblask i następnie udamy się do Ligoty i do Bronowa. Witam Państwa bardzo serdecznie. Państwo stąd?
Tak, z Zabrzega.
Co skłoniło Was, żeby tutaj przyjechać dzisiaj?
Ech.
Nasze bezpieczeństwo wieczorami.
Jesteście częściej za kierownicą, czy częściej jednak korzystacie jako piesi tutaj z lokalnych dróg?
Piesi i rowerowy, i na rowerach i, i, i tak samochodach.
Bardzo ważne to jest.
Jak się wysiądzie z samochodu, założyć najlepiej.
Ten, ten odblask na pewno przyda się w każdej sytuacji, będąc i na rowerze, będąc i pieszym, i idąc do kościoła, i do sklepu. Dziękuję Państwu za to, że Państwo zareagowali i jesteście.
Dziękuję ślicznie. No oczywiście, bardzo dziękujemy.
Specjalnie przyjechaliśmy, bo usłyszeliśmy w radiu.
Dziękujemy bardzo.
Akcja Świeć przykładem dzisiaj w gminie Czechowice-Dziedzice. Byliśmy przed momentem w Zabrzegu, teraz zawitaliśmy w Ligocie. Jesteśmy przy tym głównym rondzie, rondo Pawła Czaderskiego, gdzie znajduje się budynek O S P Ligota. Tutaj zaparkowaliśmy i tutaj czekamy na Was. Proszę, proszę nie mieć żadnego respektu tutaj.
I zatrzymywać się bez skrępowania, bez ogródek, podjeżdżać i brać odblaski, bo przecież ta akcja dla bezpieczeństwa pieszych. Aspirant Ilona Michalczyk ponownie przy moim mikrofonie. Witam serdecznie.
Witam.
Niektórzy nas nie słyszeli, bo pewnie teraz włączyli radio. Chcieliśmy teraz poruszyć ten temat odblasków, bo tak mówimy, odblaski, bezpieczeństwo trzeba nosić. Czy odblask to sto procent bezpieczeństwa dla pieszego?
No niestety nie. Musimy pamiętać, że ten odblask, który mamy, poprawia naszą widoczność. Ten kierowca ma więcej czasu na to, żeby nas zauważyć i podjąć odpowiednie kroki obronne, żeby nie doszło do potrącenia. Ale niestety zdarzają się sytuacje, że kierowca przez jakiś moment nie patrzy na drogę przed nim. Często niestety to jest wielka bolączka naszych dróg. Kierowcy korzystają z telefonów komórkowych, patrzą w ekran tego telefonu, patrzą, spoglądają na kokpit, na, na radio w, sa- w samochodzie. Powoduje to przez jakiś czas nie widzą drogi, która jest przed nimi i to powoduje, że mogą nawet pomimo tego, że mamy odblask, nas odpowiednio wcześniej nie zauważyć.
Dzisiaj w akcję włączył się także Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. Anna Kubica z Wordu Bielskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
WORD kojarzy nam się z tym, że robimy tam prawo jazdy, ale jak się okazuje nie tylko, bo także włączacie się w tego typu akcje.
Tak, oprócz y, działalności egzaminacyjnej naszą działalnością jest działalność w zakresie bezpieczeństwa ruchu drogowego. Tak jak dzisiejsza akcja, włączyliśmy się z nią, z policją w zakresie rozdawania odblasków, które mają wpływ na bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
Dziękujemy Wordowi za obecność także dzisiaj. WORD także pewnie będzie z nami obecny przy sezonie letnim, kiedy symulatory zderzeń, alkogogle i tym podobne przykłady, jak niebezpiecznie może być na drodze, prawda?
Jak, jak najbardziej, a może i nawet wcześniej.
O ile sytuacja cała pozwoli, pogoda i wszystkie okoliczności. Anna Kubica z Wojewódzkiego Ośrodku, Ośrodka Ruchu Drogowego w Bielsku Białej pod Szyndzielnią. My zapraszamy pod budynek O S P Ligota tutaj do godziny osiemnastej dziesięć. Dla każdego, kto podjedzie, podjedzie czy podejdzie, odblask to wszystko dla waszego bezpieczeństwa tutaj na terenie gminy Czechowice-Dziedzice. Zapraszamy serdecznie.
Dobry wieczór, witamy bardzo serdecznie i przypominamy, że trwa akcja.
Świeć przykładem!
Pięknie.
Przykładem.
Ten najmłodszy, proszę bardzo, tutaj najgłośniej. Jak masz na imię?
Ignacy.
Jak ta akcja się nazywa, przypomnij, Ignacy? Świeć?
Przykładem.
Dokładnie, tak jest. Aspirant Ilona Michalczyk razem z nami i mnóstwo przede wszystkim dzieci, młodzieży, która już tutaj dostała odblaski. Jesteśmy w Bronowie, gmina Czechowice-Dziedzice cały czas. Jechaliśmy tutaj też takich wiele fragmentów nieoświetlonych, niebezpiecznych dla pieszych.
Dokładnie, ostatni punkt dzisiaj nasze, dzisiaj, dzisiejszej naszej akcji. Mamy tutaj piękną drogę wyremontowaną. No niestety jest tutaj problem z takim typowym chodnikiem. Jest tutaj takie pobocze obniżony, obniżony chodnik, ale niestety bardzo mało lamp ulicznych, co powoduje, że ci piesi są niewidoczni. Widzieliśmy tutaj, jadąc z Ligoty w tą stronę, wiele osób spacerujących, biegających, jeżdżących na rowerze i z tym oświetleniem u nich było naprawdę bardzo słabo, dlatego wydaje nam się, że tutaj ta akcja w tej miejscowości jest na pewno konieczna.
Sponsorem odcinka są stacje kontroli pojazdów Autotest, które posiadają swoje oddziały w Bielsku i w Czechowicach. W Czechowicach przy okręgowej stacji posiadamy myjnię tir i bus. Na naszych wszystkich stacjach możecie Państwo bezpłatnie sprawdzić swój pojazd w okresie międzyprzeglądowym.